Cześć, witajcie, z tej strony Czwarty Spartan, a przed wami film nagrany na konkurs Sapphire Rozgrywka dwa zero. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Gramy oczywiście w DayZ. Zapraszam do oglądania. Zastanawialiście się kiedyś, co może was uratować podczas apokalipsy zombich? <laughs> Dobra broń, dobre schronienie. Wybaczcie, ale to raczej nie będzie pod ręką. Widzicie, jak nie umarli wychodzą na ulicę, to zwykle nas strasznie to zaskakuje. Ja na przykład byłam na wakacjach. Na wakacjach razem z trójką moich przyjaciół, u wybrzeża Czarnorusi. Wypad na nurkowanie. Świetna zabawa, gdyby nie to, że nagle rozpętał się wielki chaos i nie było nawet jak wrócić do domu. Jedyne co mogliśmy, to pójść gdzieś na północ. Pójść gdzieś na północ i spróbować przetrwać. A żeby przetrwać, trzeba się szybko poruszać, więc wszystkim polecam nauczyć się szybko biegać. Mieliśmy się spotkać w obozie. Zaskoczyli nas bandyci pod Berezino, kiedy próbowaliśmy zdobyć antybiotyki dla Bori. Ale was tu nie ma. Jestem tu sama. A to oznacza, to oznacza, drodzy Spartanie, <laughs> tak się nazywaliśmy, wiecie. Mała grupa przeciwko wielkiej armii wrogów, w sensie zombiaków. Tak czy inaczej, Spartanie, jak was znajdę, to was utłukę za zostawianie mnie samą. Utłukę tych, którzy jeszcze żyją. Serio. Kobiety puszcza się przodem, a nie zostawia ostatniej same. Nauczcie się. Dobrze, że mam helikopter, dobrze, że robiłam wam za pilota, bo inaczej... Inaczej nie wiem, musiałabym do was iść piechotą. Chociaż nawet nie wiem, gdzie jeszcze iść. Ta, oto za mnie ostatni Spartan. Zmokły na deszczu w helikopterze. Kiedy to wszystko się zaczęło, wielkie miasta stały się wielkimi pułapkami. Ich zapasy żywności, wody pitnej, ubrań, leków były wielką pokusą dla wszystkich. Tak dużą pokusą, że ludzie za to zabijali. Więc nie mieliśmy przeciwko sobie tylko nieumarłych, ale też samych siebie. Jakimś cudem wszystkie cząstki ludzkości, człowieczeństwa w ludziach po prostu zaczęły parować. Zaczęliśmy dziczeć jak psy. Albo i gorzej, bo nie chcę obrażać czworonogów. Niestety w tym wypadku najlepszą opcją było trzymać się gdzieś na północy.
I wszystko byłoby dobrze, ale wiecie, co jest najgorsze w tej całej apokalipsie, w tym całym końcu świata? Że nie widzisz, kiedy infekcja dotyka jednego z was. Tak, zobaczysz zwykłe przeziębienie czy cokolwiek, grypę, na którą musisz zdobyć antybiotyki, ale nie wiesz, w którym momencie jeden z was zaraził się tym całym tałatajstwem powodującym, że ludzie zamieniają się w te stworzenia. Nie, nawet nie widzisz tego, jak powoli się zmienia, jak powoli przestaje reagować, jak powoli trzym- zaczyna trzymać się na uboczu. Nie zauważasz tego, bo tak często musisz się przemieszczać, tak często musisz walczyć o życie, że takie szczegóły człowiekowi umykają. A potem kosztują innych życie, bo budzisz się rano obudzony przez strzały z pistoletu, kiedy jeden z twojej drużyny zaatakował drugiego, prawie go zabił, a potem uciekł. A strzały tylko i wyłącznie biły też innych bandytów. I w ten sposób kazaliście mi uciekać. Wtedy kazaliście mi się przetransportować do innego obozu, a teraz ci sami bandyci polują na mnie. I na nasz helikopter. A wiecie, co jest najgorsze w Mi siedemnaście? Jeden strzał w rotor i nie da się nim pilotować. Jeden strzał w rotor i koniec. Katastrofa. Koniec lotu. Ale ja się nie dam. Przez rok przeżyłam z zombiakami, więc jacyś bandyci z kałasznikowem i snajperką też mnie nie położą. Znajdę was, chociażbym miała nawet was szukać bez helikoptera, bez tego całego sprzętu, który w nim był. A teraz, skoro już zrobiłam tyle zamieszania, to co? A, mówiłam, trzeba nauczyć się szybko biegać. I biegać tak, jakby na końcu trasy coś na was czekało. Nie wiem. Ciepły obiad, członek rodziny, cokolwiek. Ktokolwiek. Tylko tak, żeby mieć motywację, żeby nie zwariować. Tylko też nie sugerujcie się tym wszystkim za mocno. Bo czasem jest tak, że siadasz do ogniska i jesteś pewien, że z tobą siedzą pozostali, że ktoś ci towarzyszy, kiedy tak naprawdę jesteś tu sam. Albo przynajmniej powinieneś być sam. Gdzieś w głuszy. A tak do końca nie jesteś. A wiecie, co jest dziwnego z tą zarazą? Że mimo, że zmienia człowieka w bezmózgiego umarlaka, to pozostawia w nim jakąś cząstkę tej dawnej osoby, którą była. I skoro tyle podróżowaliśmy razem, to on teraz za mną podąża. Nie atakuje. Nic nie robi, tylko patrzy.
I podąża. Nie wiem, co jest gorsze, to kiedy go nie widzę i wiem, że gdzieś idzie za mną, czy to kiedy odwracam się, a on stoi dokładnie za mną. Dokładnie za mną. Nie wiem, co jest gorsze, to kiedy wiem, że tu jest, czy to kiedy nie jest, ale wiem, że to się musi już skończyć. Muszę znaleźć pozostałych, muszę znaleźć żywych. Przepraszam, bracie. Nie będziesz mi już towarzyszył. Teraz muszę dojść do Green Mountain. Może to głupie, ale tam była baza tych bandytów, którzy wtedy nas zaatakowali i wierzę, że możecie tam być. Oczywiście strzały. Na szczęście nie do mnie, bo gdyby mnie zauważyli, to już bym nie żyła. Tak to już jest. Tak to jest na Czarnorusi. Kiedy widzisz kogoś obcego, to do niego strzelasz. Nie zadajesz pytań. Nie czekasz na jakiekolwiek odpowiedzi, po prostu zabijasz. A ja nie mam żadnej broni. Żadnych możliwości. Normalnie czekałabym na moment, w którym staną do mnie plecami i próbowała ich pokonać jednym po drugim, gdzieś z daleka, z krzaczka ze snajperką. Ale teraz mogę tylko spróbować wykorzystać fakt, że za- są zajęci zombiakami i spróbować przekraść się na drugą stronę, tak żeby mnie nie zauważyli. Może pomylą mnie z zombiakiem, ale muszę sprawdzić, muszę sprawdzić, czy przypadkiem was tam nie ma. Co mogę innego robić? Wy też byście tak zrobili. Spróbowali mnie odnaleźć, nawet gdyby nie miało to sensu. Musi to mieć sens. Muszę iść. Muszę iść. A! Zombiak. Zombiak. Niedobrze. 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 Nie, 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 nie. Muszę tam pójść. Nieważne. Do środka, a potem do pierwszych otwartych drzwi, bo nie wiem, co robić dalej. Plan nie obejmował aż tak dalekich posunięć. Bądźcie tu. Bądźcie tu. Steamujmy się znowu i... i spróbujmy razem to przetrwać. Na górze zamknięte. Zostaje tylko tędy. Zombiak. A po drugiej stronie? Po drugiej stronie też zombiak. Niedobrze. Au, fuck. Ach, nie mam zbytnio z nim szans, chociaż stoi. Dobra, nieważne. Może mam jeszcze szansę.
Nie zeskoczę na dół, to pewna śmierć, ale z drugiej strony zostanie tutaj, to też pewna śmierć. Stoi jeden. Tak, stoi tam przy drzwiach, widzicie? Spróbuję go, spróbuję go zwabić z tej strony i wtedy wbiec do drzwi z drugiej. To jedyna opcja. Nie, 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 nie. Skończ, skończył mu się magazyn. Dobrze, muszę biec, muszę biec, muszę biec. Dobrze. On pobiegnie za mną, a ja wpadnę do klatki schodowej i zejdę na dół. Mam jeszcze szansę. Mam jeszcze szansę, bo jest... Było ich dwóch. Życia. To już nie mój problem.